Rozdział czternasty. Koniec. Na dobre czy na złe. Jesteśmy już za bramami miasta, mruknął ściszonym głosem Karamon do swego bliźniaka, nie spuszczając z oczu smokowców, którzy przyglądali mu się wyczekująco. Zostań z Tiką i Tasem, ja wracam po Tanisa. Zabiorę tych tam ze sobą. Nie, mój bracie, rzekł cicho Raistlin, którego złote oczy połyskiwały w czerwonym blasku lunitarii. Ty nie możesz pomóc Tanisowi. Jego los spoczywa w jego własnych rękach. Mag rzucił spojrzenie na płonące, pełne smoków niebo. Tobie wciąż grozi niebezpieczeństwo, tak samo jak tym, którzy polegają na tobie. Zmęczona Tika stała u boku Karamona z twarzą ściągniętą grymasem bólu, a choć Tasslehoff szczerzył zęby w uśmiechu równie wesołym co zawsze, miał bladą twarz, a w jego oczach czaił się tęskny smutek, jakiego przedtem nigdy nie widziano w oczach Kendera. Karamon strapił się, patrząc na nich. Doskonale, powiedział. Dokąd stąd pójdziemy? Raistlin podniósł rękę i pokazał. Czarne szaty zalśniły, a jego dłoń odcinała się wyraźnie od nocnego nieba, blada i chuda jak naga kość. Na tej grani błyszczy światło. Wszyscy odwrócili się, by popatrzeć, nawet smokowcy. Daleko, po drugiej stronie jałowej równiny, Karamon zobaczył ciemny zarys wzgórza, wznoszącego się nad oświetlonym blaskiem księżyca pustkowiem. Na szczycie wzgórza lśniło czysto białe światło i płonęło jasno, niezmiennie jak gwiazda. Ktoś czeka tam na ciebie, powiedział Raistlin. Kto? Tanis? Spytał zapalczywie Karamon. Raistlin zerknął na Tasslehofa. Kender nie odwracał twarzy od światła i wpatrywał się w nie uporczywie. Fizban, wyszeptał. Tak, odrzekł Raistlin. A teraz muszę odejść. Co takiego? Zająknął się Karamon. Ale chodź ze mną, z nami. Musisz. Zobaczysz się z Fizbanem. Nasze spotkanie nie należałoby do przyjemnych. Raistlin potrząsnął głową, poruszając fałdami swego czarnego kaptura. A co z nimi? Karamon wskazał na smokowców. Raistlin z westchnieniem odwrócił się do smokowców. Uniósł rękę i wypowiedział kilka dziwnych słów. Smokowcy cofnęli się, a strach i zgroza wykrzywiły ich gadzie twarze. Karamon krzyknął, gdy z czubków palców Raistlina strzeliły błyskawice. Z wrzaskiem bólu smokowcy stanęli w płomieniach i wijąc się padli na ziemię. W chwili śmierci ich ciała zmieniły się w kamień. Nie musiałeś tego robić, Raistlinie, powiedziała Tika drżącym głosem. Zostawiliby nas w spokoju. Wojna się skończyła, dodał surowo Karamon. Czyżby? Spytał sarkastycznie Raistlin, wyjmując czarny woreczek z jednej ze swych ukrytych kieszeni. To właśnie takie sentymentalne, zdradzające słabość bzdury, mój bracie, gwarantują ciągłość tej wojny. Oni, pokazał zmienione w posągi ciała, nie są z krynu. Stworzono ich przy użyciu najczarniejszych z czarnych obrzędów. Ja wiem, byłem świadkiem ich stworzenia. Oni nie zostawiliby was w spokoju. Jego głos zabrzmiał piskliwie w drwiącym naśladownictwie głosu Tiki.
Karamon zaczerwienił się. Chciał coś powiedzieć, lecz Raistlin ozięble zignorował go i wreszcie masywny mężczyzna umilkł, widząc swego brata pochłoniętego magią. Raistlin znów trzymał smoczą kulę w dłoni. Zamknąwszy oczy, zaczął cicho nucić. W krysztale zatańczyły kolory, a potem z kuli trysnął jaskrawy, promienny snop światła. Raistlin otworzył oczy i obserwował niebo, czekając. Nie czekał długo. Po chwili gigantyczny cień przesłonił księżyc i gwiazdy. Zlękniona Tika cofnęła się. Karamon pocieszająco objął ją ramieniem, choć sam drżał i sięgnął po broń. Smok, powiedział z nabożnym lękiem Tasslehoff. Ale olbrzymi! Nigdy jeszcze nie widziałem tak wielkiego. A może widziałem? Mrugnął. Jakoś wydaje mi się znajomy. Widziałeś, stwierdził chłodno Raistlin, chowając do czarnego woreczka zgasłą kulę. We śnie. To Cian Bloodbane, smok, który dręczył biednego Loraka, króla elfów. Co on tu robi? Wysapał Karamon. Przybywa na mój rozkaz, odparł Raistlin. Przybył, by zabrać mnie do domu. Smok zataczał kręgi coraz niżej, a jego olbrzymie skrzydła rozsiewały mroźną ciemność. Nawet Tasslehoff, choć później nie chciał się do tego przyznać, drżał, przywierając do Karamona, gdy potworny zielony smok wylądował na ziemi. Przez chwilę Cian przyglądał się żałosnej garstce kulących się ludzi. Jego czerwone oczy płonęły, a z pomiędzy zaślinionych szczęk szybko wysuwał się język. Smok mierzył ludzi spojrzeniem pełnym nienawiści, a potem, zmuszony siłą woli potężniejszą od jego własnej, Cian oderwał od nich wzrok i spojrzał z niechęcią i gniewem na maga w czarnych szatach. Na znak Raistlina smok opuścił wielką głowę na piasek. Wspierając się ciężko na lasce Magiusa, Raistlin podszedł do Ciana Bloodbane i wspiął się po jego ogromnym, wężowym karku. Karamon przyglądał się smokowi, zmagając się ze smoczym strachem, który go ogarnął. Tika i Tas tulili się do niego oboje, trzęsąc się ze strachu. Wtem Karamon odepchnął ich z ochrypłym okrzykiem i podbiegł do wielkiego smoka. Zaczekaj, Raistlinie! Krzyczał łamiącym się głosem Karamon. Pójdę z tobą! Zaniepokojony Cian zadarł wielki łeb i zmierzył człowieka płonącym wzrokiem. Doprawdy? Spytał cicho Raistlin, kładąc dłoń kolejnym gestem na szyi smoka. Poszedłbyś ze mną w mrok? Karamon zawahał się, wargi mu spierzchły, strach wysuszył mu gardło. Nie mógł mówić, lecz skinął głową dwukrotnie, przygryzając z udręki wargę, gdy usłyszał za sobą szloch Tiki. Raistlin przyglądał mu się oczami, które przypominały złote stawy w głębokiej czerni. Doprawdy wierzę, że poszedłbyś, zdumiał się czarodziej, szepcąc niemal jednocześnie do siebie. Przez chwilę Raistlin siedział na grzbiecie smoka i rozmyślał. Potem stanowczo potrząsnął głową.
Nie, mój bracie, gdzie ja idę, ty nie możesz podążyć za mną. Jesteś silny, lecz to doprowadziłoby cię do śmierci. Jesteśmy wreszcie tacy, jakimi bogowie mieli nas stworzyć, Karamonie. Dwiema pełnymi osobami i nasze drogi się rozchodzą. Musisz nauczyć się iść swoją drogą samotnie, Karamonie. Przez moment upiorny uśmiech przemknął przez oświetloną blaskiem laski twarz Raistlina. Lub z tymi, którzy zechcą dzielić ją z tobą. Żegnaj, mój bracie. Na rozkaz swego pana Cian Bloodbane rozpostarł skrzydła i wzbił się w przestworza. Błysk światła laski wydawał się maleńką gwiazdą w głębokiej czerni smoczych skrzydeł. A potem i ona mrugnęła i zgasła, pochłonięta całkowicie przez mrok. Oto nadchodzą ci, na których czekałeś, rzekł łagodnie starzec. Tanis podniósł głowę. W blasku ogniska zjawiło się troje ludzi. Ogromny, mocarny wojownik ubrany w zbroję smoczych armii, który szedł pod rękę z młodą kobietą o kędzierzawych włosach. Jej twarz była blada z wyczerpania i poplamiona krwią, a gdy podnosiła oczy ku mężczyźnie u jej boku, wyczytać w nich można było głębokie zatroskanie i smutek. Wreszcie za nimi snuł się tak znużony, że ledwie mógł ustać, obszarpany kender w porwanych niebieskich nogawicach. Karamon! Tanis wstał. Zwalisty mężczyzna uniósł głowę. Twarz mu się rozpromieniła. Rozłożywszy ramiona, ze szlochem przycisnął Tanisa do piersi. Tika, która stała na uboczu, przyglądała się pojednaniu przyjaciół ze łzami w oczach. Potem dostrzegła jakiś ruch przy ognisku. Laurana? Spytała z wahaniem. Elfia kobieta wystąpiła naprzód w blasku ognia, a jej złote włosy lśniły jasno jak słońce. Choć odziana była w pokrwawioną i powgniataną zbroję, miała ten dumny, królewski wygląd elfiej księżniczki, którą Tika spotkała w Qualinesti tak wiele miesięcy temu. Zawstydzona Tika przyłożyła dłoń do swych brudnych włosów i wyczuła, że są sklejone krwią. Jej biała bluzka z bufkami wisiała w strzępach, ledwie spełniając wymogi przyzwoitości, a źle dobrana zbroja miejscami była wszystkim, co trzymało ją razem. Brzydkie blizny szpeciły gładkie ciało jej kształtnych nóg, a tych kształtnych nóg zbyt wiele było widać. Laurana uśmiechnęła się, a potem Tika też się uśmiechnęła. To nie było ważne. Podchodząc do niej szybko, Laurana objęła ją, a Tika uściskała ją mocno. Zostawiony samotnie Kender przez chwilę stał na obrzeżu światła ognia, spoglądając na starca, który stał przy ognisku. Za starcem leżał wyciągnięty na grani wielki złoty smok i chrapał, aż mu się boki wznosiły. Starzec gestem dał znać Tasowi, by podszedł bliżej. Wzdychając tak ciężko, że westchnienie to zdawało się wydobywać z czubków jego butów, Tasslehoff spuścił głowę. Powłócząc nogami, podszedł powoli do starca i stanął przed nim. Jak mam na imię? Spytał staruszek, wyciągając rękę, by dotknąć kitki Kendera.
Nie Fizban, powiedział żałośnie Tas, nie chcąc na niego patrzeć. Starzec uśmiechnął się, gładząc go po kitce. Potem przycisnął Tasa do siebie, lecz Kender opierał się, trzymając całe ciałko sztywno. Do tej pory nie, powiedział cicho stary człowiek. To jak się nazywasz? Wymamrotał Tas z odwróconą głową. Mam wiele imion, odrzekł starzec. Dla elfów jestem Elli. Krasnoludowie nazywają mnie Tak. Wśród ludzi znany jestem jako Miecz Niebios. Jednak moim ulubionym imieniem zawsze było to, pod którym znany jestem wśród rycerzy solamnijskich. Draco Paladin. Wiedziałem, jęknął Tas, rzucając się na ziemię. Bóg! Straciłem wszystkich, wszystkich! Zaczął gorzko płakać. Staruszek przyglądał mu się z czułością przez chwilę i nawet sam otarł sękatą dłonią wilgoć z oczu. Potem przykląkł przy Kenderze i objął go pocieszająco. Spójrz, mój chłopcze, powiedział, biorąc Tasa pod brodę palcem i kierując jego wzrok ku niebiosom. Widzisz tę czerwoną gwiazdę, która błyszczy nad nami? Czy wiesz, komu z bogów jest poświęcona? Reorksowi, powiedział cichutko Tas, łykając łzy. Jest czerwona jak ogień w jego kuźni, powiedział starzec, patrząc na nią. Jest czerwona jak iskry, które lecą spod jego młota, którym kształtuje płynny świat spoczywający na jego kowadle. Przy kuźni Reorksa rośnie drzewo niezrównanej piękności, niepodobne do żadnego, jakie kiedykolwiek widziała żywa istota. Pod tym drzewem siedzi marudny stary krasnolud i odpoczywa po długiej pracy. Obok niego stoi kufel piwa, a żar kuźni rozgrzewa mu kości. Cały dzień przesiaduje pod drzewem, rzeźbiąc i kształtując drewno, które tak kocha. Każdego dnia ktoś przechodzi obok tego pięknego drzewa i chce zasiąść obok niego. Spoglądając na niego z odrazą, krasnolud mierzy go tym surowym i wrogim spojrzeniem, że ten szybko wstaje. To miejsce jest zajęte, mruczy krasnolud. Gdzieś tam się włóczy i szuka przygód pustogłowy Kender, pakując siebie i towarzyszących mu nieszczęśników w niekończące się kłopoty. Zapamiętaj sobie me słowa. Któregoś dnia pojawi się tutaj, będzie podziwiał moje drzewo i powie: jestem zmęczony, Flincie, myślę, że odpocznę sobie trochę przy tobie. Potem siądzie i powie: Flincie, słyszałeś o mojej ostatniej przygodzie? Wiesz, pewien mag w czerwonych szatach i jego brat i ja wybraliśmy się w podróż w czasie i działy się cudowne rzeczy, a ja będę musiał wysłuchać jakiejś zwariowanej opowieści i tak dalej mamrocze. Ci, którzy chcieli usiąść pod drzewem, ukrywają uśmiechy i zostawiają go w spokoju. Więc on nie czuje się samotny? Spytał Tas, wycierając oczy dłonią. Nie, dziecko, on jest cierpliwy. Wie, że masz jeszcze dużo do zrobienia w życiu. On poczeka. Poza tym zna już wszystkie twoje opowieści. Będziesz musiał wymyśleć coś nowego. Tej jeszcze nie słyszał, stwierdził Tas, czując budzący się entuzjazm.
Och, Fizbanie, to było cudowne. Niemal umarłem. Znowu. I otworzyłem oczy i Raistlin był w czarnych szatach. Tas zadygotał z rozkoszy. Wyglądał tak złowrogo, ale ocalił mi życie i ojej, przerwał ze zgrozą, a potem zwiesił głowę. Przepraszam, zapomniałem. Chyba już nie powinienem nazywać cię Fizbanem. Staruszek wstał i poklepał go łagodnie. Nazywaj mnie Fizbanem. Od tej pory takie będzie me imię wśród kenderów. Głos starca zabrzmiał tęsknie. Prawdę mówiąc, dość polubiłem to imię. Stary człowiek podszedł do Tanisa i Karamona i przez jakiś czas stał obok nich, podsłuchując ich rozmowę. On odszedł, Tanisie, powiedział ze smutkiem Karamon. Nie wiem dokąd, nie rozumiem. Wciąż jest wątły, lecz nie jest słaby. Ustąpił ten straszny kaszel. Jego głos jest niby ten sam, a jednak inny. On jest Fistandantilusem, rzekł starzec. Zarówno Tanis, jak i Karamon odwrócili się. Ujrzawszy starca, obaj skłonili się z czcią. Och, przestańcie, wypalił Fizban. Nie znoszę tego całego kłaniania się. I tak obaj jesteście hipokrytami. Słyszałem, co o mnie mówiliście za moimi plecami. Tanis i Karamon obaj zaczerwienili się z poczucia winy. Nieważne, Fizban uśmiechnął się. Wierzyliście w to, co chciałem, żebyście wierzyli. A teraz wracając do twego brata. Masz rację. Jest sobą i nie jest. Jak zostało przepowiedziane, jest władcą zarówno teraźniejszości, jak i przeszłości. Nie rozumiem, Karamon potrząsnął głową. Czy to smocza kula mu to zrobiła? Jeśli tak, może można to jakoś przełamać, albo... Nikt mu tego nie zrobił, rzekł Fizban, mierząc Karamona surowym wzrokiem. Twój brat sam sobie wybrał ten los. Ja w to nie wierzę. Jak? Kim jest ten Fistan coś tam? Żądam odpowiedzi. Nie w mojej mocy jest udzielić odpowiedzi, jakich szukasz, odpowiedział Fizban. Jego głos był wciąż łagodny, lecz wyczuwało się w nim stalową nutę, która natychmiast powstrzymała Karamona. Strzeż się tych odpowiedzi, młody człowieku, rzekł cicho Fizban. A jeszcze bardziej strzeż się swych pytań. Karamon milczał przez długą chwilę i spoglądał w niebo w ślad za zielonym smokiem, choć ten zniknął już dawno temu. Co się z nim teraz stanie? Spytał wreszcie. Nie wiem, odparł Fizban. Sam jest kowalem swego losu, tak jak i ty. Wiem tylko jedno, Karamonie. Musisz pozwolić mu odejść. Spojrzenie starca padło na Tikę, która podeszła do nich. Raistlin miał rację, mówiąc, że wasze ścieżki rozeszły się. Idź naprzód ku swemu nowemu życiu w pokoju. Tika uśmiechnęła się do Karamona i przytuliła się do niego. Uściskał ją i ucałował jej rude kędziory. Lecz w chwili, gdy uśmiechnął się do niej i potargał jej włosy, jego spojrzenie powędrowało ku nocnemu niebu, gdzie nad Neraką smoki wciąż toczyły płomienne boje o panowanie nad rozpadającym się imperium. A więc to koniec, rzekł Tanis. Dobro zwyciężyło.
Dobro? Zwycięstwo? Powtórzył Fizban, odwracając się i mierząc półelfa przenikliwym spojrzeniem. O nie, półelfie! Przywrócono równowagę. Złe smoki nie zostaną wygnane. Zostaną tutaj, podobnie jak dobre smoki. Wahadło znów porusza się swobodnie. Całe to cierpienie było tylko po to? Zapytała Laurana, podchodząc do Tanisa. Dlaczego dobro nie miałoby wygrać i wypędzić ciemności na zawsze? Niczego jeszcze się nie nauczyłaś, młoda damo? Skarcił ją Fizban, grożąc jej kościstym palcem. Były już kiedyś czasy, gdy dobro przeważało. Czy wiesz, kiedy to było? Tuż przed kataklizmem. Tak, ciągnął, widząc ich osłupienie. Król kapłan Istar był dobrym człowiekiem. Czy to was dziwi? Nie powinno, bowiem oboje widzieliście, do czego zdolne jest takie dobro. Widzieliście je wśród elfów odwiecznego ucieleśnienia dobra. Rodzi nietolerancję i skostnienie, przekonanie, że skoro ja mam rację, ci, którzy nie wierzą w to samo, co ja, muszą się mylić. My, bogowie, dostrzegaliśmy niebezpieczeństwo, jakie niosło światu takie samozadowolenie. Zobaczyliśmy, że wiele dobrego ginie tylko dlatego, że jest niezrozumiane. Zobaczyliśmy, że królowa ciemności czeka przyczajona, bowiem oczywiście nie mogło to trwać długo. Przeciążone ramię wagi musi przechylić się i opaść, a wtedy ona powróci. Ciemność zstąpi na świat bardzo szybko i stąd kataklizm. Żal nam było niewinnych, żal nam było tych, którzy zawinili. Lecz świat musiał zostać przygotowany, bowiem inaczej ciemność, która zapadła, mogła nigdy się nie rozwiać. Fizban zauważył, że Tasslehoff ziewa. Dość już wykładów, muszę iść. Mam masę roboty. Czeka mnie pracowita noc. Odwróciwszy się nagle, podreptał do chrapiącego złotego smoka. Zaczekaj, rzekł niespodziewanie Tanis. Fizbanie, e, Paladin, czy byłeś kiedyś w gospodzie Ostatni Dom w Soles? Gospoda w Soles? Staruszek zatrzymał się i pogładził po brodzie. Gospoda, jest ich tak wiele, ale wydaje mi się, że pamiętam korzenne ziemniaki. Właśnie, starzec popatrzył na Tanisa błyszczącymi oczyma. Kiedyś opowiadałem tam bajki dzieciom. Całkiem interesujące miejsce z tej gospody. Pamiętam pewien wieczór, weszła piękna młoda kobieta. Była barbarzynką o złotych włosach. Zaśpiewała pieśń o lasce z błękitnego kryształu i wywołała zamieszki. To ty zacząłeś, wzywając strażę, wykrzyknął Tanis. Ty nas w to wpakowałeś. Ja przygotowałem scenę, chłopcze, rzekł przebiegle Fizban. Ale nie dałem wam scenariusza. Wszystkie dialogi były waszym dziełem. Zerknąwszy na Lauranę, a następnie znów na Tanisa, potrząsnął głową. Muszę powiedzieć, że wniósłbym kilka poprawek tu i tam, ale nieważne. Znów się odwrócił i zaczął wrzeszczeć do smoka. Obudź się, ty leniwa zapchlona bestio! Zapchlona? Piryt raptownie otworzył oczy. Ty zramolały stary magu! Nie zdołałbyś wody zamienić w lód nawet w środku zimy. Nie zdołałbym? Krzyknął Fizban, nie posiadając się ze złości i szturchając smoka laską. Już ja ci pokażę! Wyciągnął wygniecioną księgę zaklęć i zaczął przewracać kartki.
Kula ognista, kula ognista. Wiem, że to jest gdzieś tutaj. Stary czarodziej w roztargnieniu wdrapał się na grzbiet smoka, wciąż mamrocząc przy tym. Na pewno jesteś gotowy? Spytał lodowatym tonem sędziwy smok, a następnie, bez czekania na odpowiedź, rozpostarł skrzypiące skrzydła. Łopocząc nimi z wysiłkiem, by pozbyć się zesztywnienia, przygotował się do odlotu. Zaczekaj, mój kapelusz! Wrzasnął rozpaczliwie Fizban. Za późno. Wymachując wściekle skrzydłami, smok wzbił się ciężko w powietrze. Piryt chwilę kołysał się, ledwo wisząc nad brzegiem urwiska, a potem chwycił w skrzydła wiatr i wzbił się w nocne niebo. Zatrzymaj się! Oszalałeś! Fizbanie! Zawołał Tas. Mój kapelusz! Jęczał czarodziej. Fizbanie! Krzyknął znowu Tas. Masz! Jednak odlecieli już zbyt daleko, by go usłyszeć. Wkrótce widać tylko było gasnące złote iskierki, smocze łuski lśniące w blasku Solinari. Masz go na głowie! Wymrotał Kender z westchnieniem. Przyjaciele obserwowali ich w milczeniu, a potem odwrócili się. Pomóż mi, dobrze, Karamonie? Poprosił Tanis. Zdejmując smoczą zbroję, wyrzucał kawałek po kawałku za krawędź grani. A co z twoją? Ja chyba zatrzymam swoją jeszcze jakiś czas. Przed nami jeszcze długa podróż, a droga będzie trudna i niebezpieczna. Karamon machnął ręką w stronę płonącego miasta. Raistlin miał rację. Smoczy ludzie nie zaprzestaną swego zła tylko dlatego, że ich królowa odeszła. Dokąd pójdziesz? Spytał Tanis, oddychając głęboko. Nocne powietrze było łagodne i ciepłe, przesycone wonią obietnicy nowej zieleni. Pozbywszy się z ulgą znienawidzonej zbroi, znużony Tanis usiadł w cieniu zagajnika, który rósł na grani nad świątynią. Laurana podeszła, by usiąść obok niego, ale nie przy nim. Podciągnęła kolana pod brodę i w zamyśleniu spoglądała na równiny. Rozmawialiśmy o tym z Tiką, powiedział Karamon, kiedy oboje usiedli obok Tanisa. Spojrzeli na siebie i wydawało się, że żadne nie chce dalej mówić. Po chwili Karamon odchrząknął. Wracamy do Solace, Tanisie. To chyba oznacza, że rozstajemy się, bo... Przerwał, nie będąc w stanie dokończyć. Wiemy, że wy wracacie do Kalamanu, dodała cicho Tika, rzuciwszy spojrzenie na Lauranę. Rozmawialiśmy o powrocie z wami. W końcu tam jest wciąż latająca cytadela i ci wszyscy zbuntowani smokoludzie. Chcielibyśmy też zobaczyć znów Riverwinda i Goldmoon i Gilthanasa, ale... Chcę wrócić do domu, Tanisie, rzekł z ciężkim sercem Karamon. Wiem, że niełatwo będzie wrócić, teraz, gdy Solace jest spalone i zniszczone, dodał, przewidując sprzeciw Tanisa. Ale pomyśleliśmy o Alhanie i elfach, o tym, do czego oni muszą wrócić w Silvanesti. Wdzięczny jestem losowi, że mój dom tak nie wygląda, że nie jest wynaturzonym koszmarem. Będę im potrzebny w Solace, Tanisie, żeby pomóc w odbudowie. Będą potrzebowali mojej siły. Jestem przyzwyczajony do tego, że jestem potrzebny. Tika położyła policzek na jego ramieniu, a on łagodnie potargał jej włosy. Tanis pokiwał głową, rozumiejąc. Chciałby znów zobaczyć Solace, ale to nie był jego dom. Już nie. Nie bez Flinta i Sturma i innych.
A ty, Tas? Tanis spytał Kendera z uśmiechem, gdy Tas wrócił do drużyny, dźwigając bukłak, który napełnił wodą z pobliskiego strumyka. Pójdziesz z nami do Kalamanu? Tas się zaczerwienił. Nie, Tanisie, powiedział speszony. Widzisz, skoro już jestem tak blisko, pomyślałem sobie, że złożę wizytę w swojej ojczyźnie. Zabiliśmy smoczego władcę, Tanisie. Tas dumnie uniósł podbródek. Tylko własnymi siłami. Ludzie będą nas teraz traktować z szacunkiem. Nasz przywódca, Kronin, z pewnością przejdzie do historii Krynu jako bohater. Tanis podrapał się po brodzie, by ukryć uśmiech, powstrzymując się od powiedzenia Tasowi, że smoczym władcą, jakiego zabili kenderzy, był napęczniały, tchórzliwy małomistrz Toede. Sądzę, że jeden z kenderów zostanie bohaterem, stwierdziła poważnie Laurana. Będzie to ten kender, który rozbił smoczą kulę, który walczył podczas oblężenia wieży najwyższego klerysta, który pojmał Bakarisa i który ryzykował wszystko, by ocalić przyjaciółkę z rąk królowej ciemności. Kto to? Spytał z zapałem Tas, a potem och, nagle uświadomiwszy sobie, kogo miała na myśli Laurana, Tas zaróżowił się po czubki uszu i usiadł z hukiem, kompletnie przytłoczony. Karamon i Tika rozsiedli się pod drzewem, a na twarzach obojga, przynajmniej chwilowo, malował się spokój i ukojenie. Tanis przyglądał im się z zazdrością, zastanawiając się, czy jemu dane będzie kiedykolwiek zaznać takiego spokoju. Odwrócił się ku Lauranie, która siedziała wyprostowana i wpatrywała się w płonące niebo, myślami będąc bardzo daleko. Laurano, powiedział niepewnie Tanis i głos mu zadrżał, gdy odwróciła do niego swą piękną twarz. Laurano, dałaś mi go kiedyś. Trzymał w dłoni złoty pierścionek. Zanim którekolwiek z nas poznało, co to prawdziwa miłość czy zobowiązanie. Teraz on dla mnie wiele znaczy, Laurano. We śnie ten pierścionek wyprowadził mnie z ciemności koszmaru, podobnie jak twa miłość ocaliła mnie przed mrokiem mej duszy. Przerwał, poczuwszy ostre ukłucie żalu jeszcze w trakcie mówienia. Chciałbym go zatrzymać i chciałbym dać ci jakiś od siebie, abyś miała do pary. Laurana przyglądała się pierścionkowi przez długą chwilę bez słowa, po czym wzięła go z dłoni Tanisa i nagłym ruchem wyrzuciła za krawędź grani. Tanis jęknął i na wpół zerwał się na nogi. Pierścień błysnął w czerwonym blasku lunitarii, a potem zniknął w ciemności. To chyba twoja odpowiedź, rzekł Tanis. Nie winię cię. Laurana odwróciła się do niego z twarzą promieniującą spokojem. Kiedy dawałam ci ten pierścionek, Tanisie, była to pierwsza miłość rozkapryszonego serca. Miałeś rację, że mi go zwróciłeś. Teraz to rozumiem. Musiałam dorosnąć, dowiedzieć się, czym jest prawdziwa miłość. Przeszłam przez ogień i ciemność, Tanisie. Zabijałam smoki. Płakałam nad ciałem ukochanego, westchnęła. Byłam przywódcą, miałam obowiązki. Flint mi to powiedział. Ale ja wszystko to rzuciłam. Wpadłam w sidła Kitiary. Uświadomiłam sobie zbyt późno, jak powierzchowna była naprawdę moja miłość. Wierna miłość Riverwinda i Goldmoon przyniosła światu nadzieję. Nasza małostkowa miłość nieomal go unicestwiła.
Laurano, zaczął Tanis, czując, jak mu się serce kraje. Zacisnęła dłoń na jego dłoni. Cii, jeszcze chwilę, szepnęła. Kocham cię, Tanisie. Kocham cię teraz, ponieważ rozumiem cię. Kocham cię za światło i ciemność w twoim sercu. Dlatego wyrzuciłam pierścionek. Być może któregoś dnia nasza miłość stanie się fundamentem wystarczająco mocnym, by zacząć na nim budowę. Być może któregoś dnia dam ci inny pierścionek i przyjmę twój. Jednak nie będzie to pierścionek z liści bluszczu, Tanisie. Nie, rzekł, uśmiechając się. Wyciągnął do niej rękę i położył dłoń na jej ramieniu, aby przyciągnąć ją do siebie. Potrząsnęła głową i chciała się odsunąć. To będzie pierścionek wykonany w połowie ze złota, a w połowie ze stali. Tanis chwycił ją mocniej. Laurana spojrzała mu w oczy, a potem uśmiechnęła się i uległa mu, przysuwając się ku niemu i kładąc głowę na jego ramieniu. Może ją zgolę? Powiedział Tanis, drapiąc się po brodzie. Nie rób tego, zamruczała Laurana, otulając się płaszczem Tanisa. Przyzwyczaiłam się do niej. Przez całą tę noc drużyna razem trzymała wartę pod drzewami, oczekując brzasku. Zmęczeni i poranieni nie mogli spać, wiedząc, że niebezpieczeństwo jeszcze nie minęło. Ze swego przyczółka widzieli gromady smokowców, które uciekały z terenu świątyni. Uwolnieni spod władzy swych dowódców, smokowcy wkrótce dla utrzymania się przy życiu zajmą się rabunkiem i mordowaniem. Nadal istnieli smoczy władcy. Choć nikt nie wspominał jej imienia, wszyscy w drużynie wiedzieli, że jeden z nich niemal na pewno przeżył zamęt, jaki kłębił się dookoła świątyni. Być może jest jeszcze inne zło, z którym przyjdzie się zmagać, potężniejsze i bardziej przerażające, niż przyjaciele śmieli sobie wyobrażać. Teraz jednak mieli kilka chwil spokoju i ciężko im było zakończyć je. Albowiem wraz ze świtaniem nadejdzie czas pożegnania. Nikt nie odezwał się, nawet Tasslehoff. Nie potrzebowali słów. Wszystko zostało powiedziane lub czekało dopiero na słowa. Nie zepsują tego, co już minęło, ani nie będą poganiać tego, co dopiero nadejdzie. Poprosili czas, by zatrzymał się na chwilę i pozwolił im odpocząć. I być może wysłuchał ich. Tuż przed świtem, kiedy ledwie zwiastun jutrzenki zalśnił blado na wschodnim nieboskłonie, świątynia Takizis, królowej ciemności, wybuchła. Ziemia zatrzęsła się od huku. Blask był oślepiający, jaskrawy jak narodziny nowego słońca. Rozbłysk światła poraził ich oczy, więc nie widzieli niczego wyraźnie. Mieli jednak wrażenie, że roziskrzone odłamki świątyni wznosiły się ku niebiosom wessane przez ogromny podniebny wir. Okruchy błyszczały coraz jaśniej, pędząc w rozgwieżdżoną ciemność, aż dorównały blaskiem samym gwiazdom. A potem stały się gwiazdami. Jeden po drugim okruchy strzaskanej świątyni zajmowały właściwe miejsca na niebie, wypełniając dwie czarne dziury, które Raistlin ujrzał zeszłej jesieni, kiedy podniósł głowę na łódce na jeziorze Crystalmere. Znów gwiazdozbiory zalśniły na niebie.
Znów waleczny wojownik, paladin, platynowy smok zajął swe miejsce na jednej połowie nocnego nieba, podczas gdy naprzeciwko niego pojawiła się królowa ciemności, Takizis, pięciogłowy smok wielu kolorów. I tak oto podjęli swe wieczne obroty, jedno zawsze obserwując czujnie drugie, zataczając wieczne kręgi wokół Gileana, boga neutralności, szal równowagi.